Tak. Robię to. Gramy w Toilet Time. Czyli kiblowy czas, tak w moim pięknym tłumaczeniu. Albo czas się wysrać. <sighs> Co się dzieje z moim życiem? Dobrze. Ja się boję, co tu będzie. Co mam tu robić? Jest to... Jest to ogólnie gra, w której mamy kiblowe przygody. Idealna gra do grania na kiblu. Więc rozsiądźcie się na swoich tronach i zapraszam do odcinka. Dobra. Okej, co tu się dzieje? Myjemy rączki. Jeszcze to coś, że gramy postacią, która siedzi i gra na kiblu. Okej. Przygody w toalecie. Tego nie, nie wiem, co ja tam zrobić. O, dwa karakany. Dobra, świetnie, rączki umyte. O, dobra. Nie! O nie! Wysłałem humana do złego kibla. Dobra, typowe czynności, które wykonujemy w toalecie. Tak, udało mi się. Speed up mamy. Czyli jeszcze szybciej, mniej czasu. Ta, ta gra byłaby easy, gdyby nie ten czas.
Dobrze. Ściągamy papier! Level up! Typowa gra zrobiona przez piwniczaka z Sosnowca. Nie, o dobrze. Się tam trochę tak zacina. Nie udało mi się dlatego, że... Dobra. Odblokowaliśmy więcej zadań. I możemy teraz przepchać nasz złoty kibel. Czy... Wow! Właśnie grzebię w złotym klopie. Znalazłem tam burgera. Czy my staramy się zrobić potajemny granatnik? Jak ja mam cicho wy- wystrzelić z moździerza? Ta gra jest dziwna. Nie wiem, tak mam zrobić. Co, coś, co do cholery, co ja robię? Ta tęcza jeszcze, nie. Co tu się dzieje? Dobra. No. Dobra, ale idziemy, dajemy radę.
No nie udało mi się wyczyścić kibla w... A to było easy. Dobra, lecimy, lecimy. Nie, nie, nie. O dobra, udało się. Ale zostało nam jedno życie. A to była taka yy, zmyłka, że on tam te nogi. Dobrze, sprawdźmy, co tym razem zna... Co to jest? Okej. Wow. Normalnie opłacalny biznes. Krzesło w kiblu znalazłem! Wow! Toster! Kto wysrał toster? Nie. Opowiem może krótką historię o tym, co dzieje się w sali gimnastycznej, gdzie mamy łazienkę. Zawsze, kiedy przychodzimy, tron. Sądzę, że ten kibel to jest dostatecznie tronowy. <clears throat> Otóż Woźna Kwiatkowska zawsze mówi: kto wrzucił spodnie do sedesu? Proszę pani, to nikt z nas, my tu dopiero przyszliśmy. Wszyscy mówią, że dopiero tu przyszli. Kiedyś wchodzę do łazienki, było totalnie ciemno, bo nam załatwili za je fajne oświetlenie. I niechcący po prostu czuję przed sobą jakiś kształt. Minimum cztery metry. A woźna Kwiatkowska się pyta, gdzie leżysz? Dobra.
No nie umiem. Jest jedno zadanie, którego nie umiem wykonać. Dobra. Rączki umyte. Karakany! A i się nie udało. Splash. Dobra. To jest chyba najłatwiejsze. Nie, to jest chyba jeszcze łatwiejsze. Z rolką są problemy czasowe. Jak ja mam to zrobić? Dobra. Jak widzicie, mamy tutaj jeszcze trochę zadań. Więc chyba zrobię szybko z tego serię. Tego w zasadzie jest tak piękne, że tego nawet nie trzeba montować chyba. Więc do zobaczenia w następnym odcinku.